Głowę zaś Nikanora i jego prawą rękę, którą tak hardo wyciągnął, obcięli, zanieśli do Jerozolimy i zawiesili obok miasta. czterdzieści osiem. Lud zaś bardzo się uradował, a dzień ten obchodził jako dzień wielkiej radości. czterdzieści dziewięć. Postanowiono też, żeby corocznie ten dzień obchodzić uroczyście dnia trzynastego Adar. pięćdziesiąt. Na krótki czas pokój zapanował w ziemi judzkiej. jeden. Juda dowiedział się o sławie, jaką cieszą się Rzymianie, że są nadzwyczaj mocni, że życzliwość okazują tym wszystkim, którzy się do nich przyłączają, a nawet przyjaźń zawierają z tymi, którzy udają się do nich. dwa. Gdyż są nadzwyczaj mocni. Opowiadano mu o ich wojnach i o bohaterskich czynach, których dokonali w wojnie z Galatami, jak ich zwyciężyli i zmusili do płacenia daniny. trzy. Tak samo i o czynach dokonanych w hiszpańskim kraju w celu zawładnięcia tamtejszymi kopalniami srebra i złota. cztery. Jak każdym krajem, choćby to był kraj najbardziej od nich odległy, zawładnęli dzięki swojej roztropności i cierpliwości, jak pokonali królów, którzy z końca świata przeciw nim wyruszyli, zadając im wielką klęskę, jak inni corocznie płacą im daniny. pięć. Tak samo królów kitejskich, Filipa i Perseusza, razem z tymi, którzy przeciwko nim wzniecili powstanie, w czasie wojny starli i siłą poddali swej władzy. sześć. Pokonany przez nich został nawet Antioch Wielki, król Azji, który wyszedł na wojnę przeciwko nim, mając sto dwadzieścia słoni, konnice, rydwany i bardzo wiele wojska. siedem. A jednak wzięli go do niewoli żywego i wyznaczyli jemu i jego następcom zapłacenie sobie wielkiej daniny, danie zakładników i odstąpienie krain. osiem. Mianowicie Indii, Medii, Lidii i części najpiękniejszych ich posiadłości. Oni zaś odebrali je od niego i oddali królowi Eumenesowi. dziewięć. Opowiadano też, jak mieszkańcy Hellady zamierzali wyruszyć, aby ich wytępić. dziesięć. Oni jednak dowiedzieli się o tym, wysłali do nich jednego wodza, który walczył z nimi, tak że padło spośród nich wielu zabitych, żony ich i dzieci zostały wzięte do niewoli, złupili ich, a ziemię ich sobie przywłaszczyli, zburzyli ich twierdze, a ich samych aż do tego dnia trzymają w niewoli. jedenaście. Każde inne królestwo i każdą wyspę, która kiedykolwiek im się przeciwstawiła, zgnietli i poddali je sobie w niewolę, z przyjaciółmi zaś swoimi i ze sprzymierzeńcami zachowują przyjaźń. dwanaście. Nad pobliskimi królestwami rozciągnęli swoją władzę i nad tymi, które są daleko, do tego stopnia, że strach przejmuje wszystkich, gdy słyszą o ich imieniu. trzynaście. Komu zechcą pomóc w osiągnięciu władzy królewskiej, ten panuje, a których chcą, zrzucają z tronu, bo doszli do ogromnej potęgi.
czternaście. Przy tym wszystkim zaś ani jeden z nich nie kładzie sobie diademu na głowę i nikt nie okrywa się purpurą, aby się nią chełpić. piętnaście. Raczej ustanowili sobie radę. Codziennie zbiera się ich trzystu dwudziestu i zawsze radzą nad ludem, jakby najlepiej zachować w nim ład. szesnaście. Corocznie zaś jednemu tylko człowiekowi powierzają zarząd nad nimi i panowanie nad całym krajem, który im podlega, a wszyscy temu jednemu są posłuszni i nie ma pomiędzy nimi zazdrości ani nienawiści. siedemnaście. Juda więc wybrał Eupolemosa, syna Jana, który był synem Akkosa, oraz Jazona, syna Eleazara, aby ich posłać do Rzymu. Mieli oni zawrzeć z nimi przyjaźń i przymierze. osiemnaście, w tym celu, aby zdjęli z nich jarzmo. Widać bowiem było, że królestwo greckie usiłuje wziąć Izraela w niewolę. dziewiętnaście. Udali się więc do Rzymu, a droga była bardzo daleka, weszli do senatu i tak się odezwali. dwadzieścia. Juda, który nosi przydomek Machabeusz, jego bracia i lud żydowski wysłali nas do was, abyśmy z wami zawarli przymierze i pokój, aby zapisano nas jako waszych sprzymierzeńców i przyjaciół. dwadzieścia jeden. Przemówienie im się podobało. dwadzieścia dwa. To zaś jest odpis listu, który został napisany na tablicach z brązu i posłany do Jerozolimy, aby tam był u nich jako akt upamiętniający pokój i przymierze. dwadzieścia trzy. Niech Rzymianom i narodowi żydowskiemu zawsze dobrze się powodzi na morzu i na lądzie, a miecz nieprzyjacielski niech będzie od nich z daleka. dwadzieścia cztery. Jeżeli by jednak najpierw albo Rzymowi, albo któremukolwiek z jego sprzymierzeńców na całym obszarze podległym ich władzy zagrażała wojna. dwadzieścia pięć. Wtedy naród żydowski zależnie od tego, jak okoliczności będą wymagały, z całym poświęceniem będzie w walce pomagał. dwadzieścia sześć. Walczącym zaś wrogom, o ile Rzym będzie uważał za słuszne, nie będzie dawał ani dostarczał zboża, broni, pieniędzy ani okrętów. Postanowień tych będą przestrzegali bez żadnego wynagrodzenia. dwadzieścia siedem. Tak samo jeżeli narodowi żydowskiemu najpierw wojna będzie zagrażała, wtedy Rzymianie, zależnie od tego, jak okoliczności będą im wskazywały, chętnie w walce będą im pomagali. dwadzieścia osiem. Walczącym zaś wrogom, o ile Rzym będzie uważał za słuszne, nie będą dostarczane zboże, broń, pieniądze ani okręty. Postanowień tych będą przestrzegali bez żadnego podstępu. dwadzieścia dziewięć. Na podstawie tych postanowień Rzymianie ułożyli swoje stosunki z ludem żydowskim. trzydzieści. Jeżeli by zaś jedni i drudzy do tych postanowień coś chcieli dodać albo z nich coś skreślić, będą mogli to uczynić wedle swej woli, dodatek albo skreślenie będą ważne.
trzydzieści jeden. Co zaś dotyczy krzywd wyrządzonych im przez króla Demetriusza, to napisaliśmy do niego te słowa: dlaczego na naszych przyjaciół i sprzymierzeńców, na Żydów, włożyłeś tak ciężkie jarzmo? trzydzieści dwa. Jeżeli jeszcze będą skarżyli się na ciebie, wtedy ujmiemy się za ich prawami i pobijemy cię na morzu i na lądzie. jeden. Demetriusz dowiedział się, że Nikanor poległ i jego wojsko w bitwie poniosło klęskę. Posłał więc drugi raz Bakchidesa i Alkimosa do ziemi judzkiej, a razem z nimi prawe skrzydło wojska. dwa. Ci wyruszyli drogą w stronę Galilei, rozłożyli się obozem koło Masalot w Arbeli, zdobyli je i zabili wielu ludzi. trzy. Następnie zaś w pierwszym miesiącu sto pięćdziesiątego drugiego roku rozłożyli się obozem koło Jerozolimy. cztery. Potem jednak odstąpili i w dwadzieścia tysięcy piechoty i dwa tysiące konnicy poszli do Berei. pięć. Juda razem z trzema tysiącami wyborowych żołnierzy miał obóz rozbity w Elasa. sześć. Gdy zobaczyli oni ogromną ilość wojska, zlękli się bardzo, wielu uciekło z obozu. Pozostało z nich nie więcej jak ośmiuset żołnierzy. siedem. Juda widział, że jego wojsko się rozbiegło, a bitwa była dla niego nieunikniona. Głęboka więc troska opanowała mu serce, bo nie miał czasu ich zebrać. osiem. Pełen boleści powiedział do tych, którzy pozostali: wstańmy i uderzmy na naszych nieprzyjaciół. A może uda się nam ich pobić. dziewięć. Ale oni odradzali mu słowami: to się nam nie uda. W tej chwili raczej ratujmy swoje własne życie. Później powrócimy razem z naszymi braćmi i przeciwko nim będziemy walczyli. Jest nas zbyt mało. dziesięć. Juda jednak odpowiedział: przenigdy tego nie zrobię, abym miał przed nimi uciekać. Jeżeli na nas już czas, mężnie za naszych braci położymy swe życie. Nie pozwólmy niczego ująć z naszej chwały. jedenaście. Wojsko wyruszyło z obozu i ustawiło się naprzeciwko nich. Konnica podzieliła się na dwie części, procarze i łucznicy szli przed wojskiem, a w pierwszym szeregu byli sami najbardziej waleczni. Bakchides zaś był na prawym skrzydle. dwanaście. Zbliżały się jego falangi złożone z dwóch części, i grano na trąbach. Ci, którzy byli po stronie Judy, zagrali także na trąbach. trzynaście. Ziemia zadrżała od krzyku, jaki wydały wojska, bitwa trwała od rana aż do wieczora. czternaście. Wtedy Juda zauważył, że Bakchides i główna część wojska są po prawej stronie. Wszyscy odważni zebrali się koło niego. piętnaście. I prawe skrzydło zostało przez nich starte. Ścigano ich aż do podnóża góry. szesnaście. Gdy ci, którzy byli na lewym skrzydle, zobaczyli, że prawe skrzydło zostało starte, odwrócili się i szli z tyłu, w ślad za Judą i jego żołnierzami.
siedemnaście. Bitwa stała się jeszcze cięższa, a wielu zabitych padło po jednej i po drugiej stronie. osiemnaście. I Juda padł zabity, a inni pouciekali. dziewiętnaście. Jonatan zaś i Szymon zabrali Judę, swego brata, i pochowali go w rodzinnych swych grobach w Modin. dwadzieścia. Opłakiwano go, a cały Izrael bardzo go żałował. Przez długi czas trwała po nim żałoba. Mówiono, dwadzieścia jeden, jak mógł paść bohater, który wybawiał Izraela? dwadzieścia dwa. Reszta zaś tego, czego dokonywał Juda, jego walk, bohaterskich czynów i wielkości jego, nie została spisana. Była bowiem zbyt wielka. dwadzieścia trzy. Po śmierci Judy podnieśli się na wszystkich obszarach izraelskich bezbożnicy i powstali wszyscy złoczyńcy. dwadzieścia cztery. W tym też czasie był bardzo wielki głód i cała kraina razem z nimi odpadła od Boga. dwadzieścia pięć. Bakchides wybrał bezbożnych ludzi i ustanowił ich panami krainy. dwadzieścia sześć. A oni wyszukiwali i śledzili przyjaciół Judy, potem zaś prowadzili ich do Bakchidesa, a on mścił się i wyśmiewał się z nich. dwadzieścia siedem. W ten sposób zaczęło się wielkie prześladowanie Izraela, takie, jakiego nie było od czasu ukazania się proroka. dwadzieścia osiem. Wtedy przyjaciele Judy zebrali się i powiedzieli do Jonatana, dwadzieścia dziewięć, umarł twój brat Juda. Od tego czasu nie ma nikogo, kto by był do niego podobny, kto by wyruszył przeciwko wrogom, przeciwko Bakchidesowi i przeciwko tym, którzy są nieprzyjaciółmi naszego narodu. trzydzieści. Wobec tego dzisiaj na jego miejsce wybieramy ciebie. Bądź naszym zwierzchnikiem i wodzem. Prowadź wojnę w naszej sprawie. trzydzieści jeden. W tym więc czasie Jonatan objął dowództwo i stanął w miejsce swego brata Judy. trzydzieści dwa. Gdy Bakchides dowiedział się o tym, poszukiwał go, aby zamordować. trzydzieści trzy. Ale Jonatan, jego brat Szymon i wszyscy jego zwolennicy spostrzegli to, uciekli na pustynię Tekoa i rozłożyli się obozem przy wodzie cysterny Asfar. trzydzieści cztery. Bakchides wiadomość o tym otrzymał w szabat. Osobiście więc wyruszył z całym swoim wojskiem na drugą stronę Jordanu. trzydzieści pięć. Wtedy Jonatan posłał swego brata, który był przełożonym nad ludem, i prosił przyjaciół swych, Nabatejczyków, aby u nich mogli przetrzymać swe tabory, których mieli wiele. trzydzieści sześć. Ale synowie Jambriego wyszli z Medeby, pochwycili Jana i odeszli razem ze wszystkim, co posiadał. trzydzieści siedem. Po tych wydarzeniach Jonatanowi i jego bratu Szymonowi doniesiono, że synowie Jambriego urządzają wielkie wesele, a pannę młodą, córkę jednego z wielkich dostojników kananejskich, z wielkim orszakiem prowadzą z Nadabat. trzydzieści osiem. Przypomnieli więc sobie krew swego brata Jana, poszli i skryli się w skalnej grocie.
trzydzieści dziewięć. Kiedy podnieśli oczy, oto ujrzeli hałaśliwy orszak i dużą ilość podarunków. Wyszedł im naprzeciw pan młody, jego przyjaciele i bracia, z bębnami, muzyką i znaczną bronią. czterdzieści. Wtedy tamci wyskoczyli z zasadzki i pobili ich, padło wielu rannych, a pozostali uciekli na górę. Zwycięzcy zabrali wszystkie zdobyte na nich łupy. czterdzieści jeden. Wesele zaś przemieniło się w płacz, a głos muzyki w żałobne narzekanie. czterdzieści dwa. W ten sposób dokonali zemsty za krew swego brata i powrócili do mokradeł Jordanu. czterdzieści trzy. Na wiadomość o tym przyszedł Bakchides z licznym wojskiem w szabat aż do brzegów Jordanu. czterdzieści cztery. Jonatan zaś powiedział do tych, którzy byli przy nim: powstańmy i walczmy o swoje życie. Dziś bowiem jest inaczej, aniżeli było wczoraj czy przedwczoraj. czterdzieści pięć. Oto bowiem z przodu i z tyłu bitwa nam zagraża, wody Jordanu są z jednej i z drugiej strony, a ponadto mokradła i zarośla. Nie ma miejsca, którędy można by ustąpić. czterdzieści sześć. Wołajcie więc teraz do nieba, abyście mogli być wybawieni z rąk naszych nieprzyjaciół. czterdzieści siedem. Bitwa się rozpoczęła. Jonatan wyciągnął rękę, aby uderzyć Bakchidesa, ale on się cofnął. czterdzieści osiem. Wtedy Jonatan razem ze swymi żołnierzami wskoczył do